Cześć wszystkim, tu Łukasz ze Szczecina, S P jeden B. W tej chwili jestem w Puszczy Wkrzańskiej, w samym jej sercu, w rezerwacie Świdwie, rezerwat ptaków, e, obszar Natura dwa tysiące. Już Wam pokazuję, jak tu jest pięknie, co widać z tej pięknej wieży widokowej. Z wieży rozpościera się piękny widok na jezioro Świdwie, wspomniany rezerwat ptaków, okoliczne łąki, a w tle lasy Puszczy Wkrzańskiej. Tu mamy jeden z kanałów, który zasila jezioro, a tu się już zaczyna puszcza. Żyją tutaj także bobry. Tak się przedstawia wieża widokowa. Z poziomu gruntu widać ogromne rozlewiska jeziora. Jest i okoliczna infrastruktura turystyczna. I tutaj mam zamiar rozstawić swoją stację plenerową na fale krótkie. Postawię antenę gdzieś tutaj przy jednym z tych domków. Będę miał miejsce na ustawienie radia. Zaczynamy. Moi mili, pokazuję i objaśniam. Dziś w terenie bez skrzynki antenowej będę robił ćwierćfalową pionową antenę na dwadzieścia metrów z czternastosekcyjnej anteny teleskopowej. O tutaj. Zrobiłem sobie mini maszcik antenowy, na której postawię właśnie tą antenę. Tu mamy kabel połączeniowy radioantena siedemset pięć, cztery przeciwwagi i powerbank. Zielone linki to odciągi do mini maszciku. Będę stroił antenę długością promiennika i przeciwwag. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zabieram się do roboty. No dobra. Antena stoi. Lekko buja się na wietrze. Wszystko podłączone. Przeciwwagi doczepione i kabel podłączony. Sprawdzimy, jak wygląda S W R na siedemset pięć. Zabieramy się do pomiaru. Aż sam ciekawy jestem. Na oko e, antena zbudowana. Mierzymy S W R. No, rewelacja. Całe pasmo foniczne do dwustu dwóch. Jeden z kawałeczkiem, poniżej półtora. Zaczynamy zabawę i pierwsze wywołania. Sprawdzimy skuteczność tej instalacji.
Thank you. Italy Union three Bravo Tango Yankee.
Sierra Papa one Bravo Q R P.
Bravo.
Sierra Papa one Bravo slash Q R P Portable.
Okay, Q R P portable, just a second. Sierra Papa one.
Sierra Papa one Bravo slash Q R P Portable.
Sierra Papa one Bravo Q R P, you're five and one, fifty-one.
Thank you. You are five nine and ten over nine. five nine and ten over nine. Booming signal in the Poland. Uh, I have only ten watt output power and vertical portable antenna. Q S L?
Q S L Luke, ciao Luke, you're five and five and one, five and two, name Val, Victor Alpha Lima, Sierra Papa one Bravo, ciao, grazie.
Thank you. seventy-three. Do usłyszenia. Sierra Papa one Bravo slash Q R P Portable.
Okay, Sierra Peter one, Bravo, good afternoon, report fifty-nine, Q S L.
Q S L, you are five nine and ten over nine. Booming signal in the Poland. My station is Q R P Portable. Only ten watt output power and vertical portable antenna. Q S L?
Okay, Q S L, félicitations, the real fifty-nine, my Q T H ten kilometers sud La Rochelle, on the special call. Et félicitations on the five watt for you, the Q R P station. Thank you very much. For information, my transceiver is the Yaesu Fox Tango four five zero, the hundred watt, the Maxon two element. seventy-three and forty-four, good weekend and good activity. Bye-bye.
Thank you, dziękuję, do usłyszenia.
Tango Mexico, Tango Mexico seventeen, Florida, Florida, Florida.
Fantastic, thanks. Mike zero, X-ray, X-ray Tango.
Sierra Papa one Bravo, Q R P Portable.
I, I've got a, a something Papa one Bravo again.
Sierra Papa one Bravo, Sierra Papa one Bravo slash Q R P Portable.
Uh, Sugar Papa one Bravo slash portable. Sugar Papa one Bravo portable. Uh, give me a Roger.
Roger, Roger, my station is Q R P, Q R P Portable. You are five nine, fifty-nine uh, in the Poland. I have uh, only ten watt output power and vertical portable antenna. Q S L?
Okay, a very difficult copy. You're three and one. Three and one. Sugar Papa one Bravo portable. Three and one. Thank you. Good luck. seventy-three.
seven three, thank you.
Thanks. M zero X X T.
Hej, tu S P jeden B. I co? Można się bawić Q R P? Zachęcam do takiej zabawy eksperymentów. Antena jedna czwarta pionowa z czterema przeciwwagami bez skrzynki spisała się jak ulał. Wiadomo, Q R P to stan umysłu. Trzeba robić łączności z kim się da, a nie tym, z kim się chce. Polecam i do zobaczenia. Tu S P jeden B, Łukasz ze Szczecina. Trzymajcie się.